Za górami, za lasami, tam, gdzie cuda dzieją się. Za siedmioma biegunami, jak daleko, któż to wie. Hen, gdzie nie doleci dron, stał tam sobie szklany dom. W domu kółko, stół i tron. A w nim mieszkał chomik Ron. Gdy polował o poranku, nie brał jeńców, nie brał fantów, gdyż urodził się na sianku, sam ostatni z tych wariantów. Jako bestia, czym się wsławił? Hmm, szybko ruszał się w terenie, mimo iż się ledwo jawił, siał on postrach i zniszczenie. Już magowie nosy w księgi, a mendycy zwoje śledzą. Poznać jego chcą potęgi. Pyk, w pięć sekund wszystko wiedzą. Trzeba wezwać dobrodzieja, co odeprze takie zło. Jedna tylko jest nadzieja. Wałci, ćwoktor z wół pchał go. Rozkazuje król kumaty szpecić kmieciom całe ciała i na twarze nawlec szmaty. Szpecić twarz to już nie działa. Wezwać do ochrony żbirów! To jest jawa, to nie sen! Krzyczy król z parlamentirów w telewizji ten V N. Specmendycy i magowie czwarty cud dla kmieciów niesą. Gdy wracają, ledwo idą. Ciężko jest iść z pełną kiesą. Zagrożenie jest olbrzymie. Kmieć ma nie wychodzić z chaty. A zagrabiusz jak nie krzyknie.
Węszę tutaj ja dług katy.
Z piórem w ręku, pijąc mleko, pyk, dla kmieciów ma orędzie.
Chomik iś jest hum daleko. Lada chwila tutaj będzie.
Arcymagów cała świta obserwuje wszystko z dala. Jest chorągiew, płoną wici, chomik Ron tu z... zaraz będzie. Obesrana zbroja króla? Król ma łeb nie od parady. Kmiecie, kiedy się dowiedzą, szybko pójdą w jego ślady. Bo jak z badań tu wynika, a nauce czas zawierzyć, kmieć gdy w strachu, wszystko łyka. Zwłaszcza jeśli chce on przeżyć.
My rządzący dobroduszni, niech to będzie między nami, kmiecie mają być posłuszni, a my czuwać nad kmieciami. Chomik Ron dziś nie próżnował, teraz tunel nowy wierci. Król go już sklasyfikował. Celebryta, siewca śmierci. Tu przerwiemy opowiastkę, przedwtorkowski się postara dać zagadkę nam na gwiazdkę, w co znów zmieni się poczwara.